Trzeciego października w Warszawie rozpoczął się dziewiętnasty Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Wydarzenie, które w światowej społeczności muzycznej zajmuje niezwykle ważne miejsce. Do rywalizacji przystąpiło trzynastu reprezentantów Polski, wśród których wyróżniają się bracia Andrzej i Krzysztof Wiercińscy, a ich występ w pierwszej rundzie miał miejsce w atmosferze pełnej emocji. Młodszy z braci Krzysztof, obecnie dwudziestodwuletni student Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, od lat rozwija swoje umiejętności w klasie fortepianu. Jest nie tylko uzdolnionym pianistą, ale także laureatem wielu prestiżowych konkursów muzycznych. W trakcie swojego występu na koncercie chopinowskim Krzysztof mógł liczyć na obecność swojej żony, Marty Gębskiej-Wiercińskiej, utalentowanej skrzypaczki. Ich wzajemne wsparcie można było odczuć na scenie, a kiedy zakończył występ, pianistyczne emocje znalazły wyraz w czułym geście. Krzysztof objął żonę, co zostało uchwycone przez aparat fotograficzny. Marta podzieliła się tym pięknym momentem na Instagramie, co spotkało się z serdecznym odzewem internautów. W komentarzach pod postem zwrócono uwagę na różaniec, który skrzypaczka trzymała w dłoni, co zainspirowało wielu do refleksji nad ich wiarą. Jest coś niezwykłego w modlitwie publicznej, co dodaje otuchy innym, zauważali komentujący. Marta Gębska-Wiercińska postanowiła podzielić się z followersami swoimi przemyśleniami na temat tego, co to dla niej oznacza, będąc blisko młodego artysty. Opisała swoją ogromną dumę, mając na uwadze, że wspólnie z mężem czekali na ten szczególny moment przez wiele miesięcy. To niesamowity zaszczyt móc wspierać osobę, która jest dla mnie tak bliska, napisała w emocjonalnym wpisie, ukazując, jak wielką rolę ma w ich życiu wiara. Za tym wszystkim, co osiągnął, stoi niezliczona ilość ziemskich i niebieskich aniołów, podkreśliła. W dalszej części swojego opisu Marta przyznała, że wystawienie męża na próbę było dla niej źródłem sporego stresu. Pomimo że sama wielokrotnie znajdowałam się na scenie, to nigdy nie czułam takiego napięcia, jak dziś czekając na niego w backstage'u. Ale nigdy także nie byłam tak dumna z nikogo, jak z mojego męża, który swoją wrażliwością zdołał poruszyć świat podczas pierwszego etapu konkursu chopinowskiego, dodała, dzieląc się swymi uczuciami. Ich historia to nie tylko opowieść o miłości do muzyki, ale również o głębokiej więzi, wsparciu i wzajemnym oddaniu, które przyciągają uwagę i inspirują innych.